Co ona tam? Jakie tu modły odprawia tutaj nad rzeczką? Kurde, tańce tutaj jakieś do, do księżyca. Cześć, witam was serdecznie w drugim odcinku z drugiej części Outlasta. Jeśli nie widzieliście poprzedniego, koniecznie go sprawdźcie i zostawcie coś po sobie. Wtedy nie ominą was żadne w przyszłości. Życzę wam miłego oglądania. Zaczynamy!
Lecimy.
I witam was serdecznie już w grze. Zaczynamy kolejny odcinek z Outlast dwa. Mhm. Tak. Lecimy. Po drabinie. I znajduję się w jakimś domu czyimś. I mam baterię. Cały czas nie wiem, jak dużo baterii mogę mieć. To mnie zastanawia. Mam jakieś wejście do góry. Czy znajdę tutaj coś jeszcze pożytecznego, czy nie? No, są jakieś obrazki jeszcze święte. Masakra. I godzina? O, nawet godzinę możemy sobie sprawdzić. I ona działa! Ona działa, no nie jest adekwatna do mojej, ale ona działa. Zabawne. Zatrzaśnięte. Dobra, no to jedyna droga do góry. Lecimy. Halo, halo. Okej, bezpiecznie. Jest szafa, żeby się ukryć. A jak jest szafa, żeby się ukryć, to pewnie coś zaraz nam tutaj wyjdzie. Zobaczmy, co to jest. A, tu jest kolejny, kolejna notatka. Proszę bardzo, jakby ktoś chciał sobie przeczytać. Dobrze, zatem teraz otwieram te drzwi. Jeszcze zobaczę, ile ja mam tych baterii. Mam trzy baterie aż. A to ile mam tej baterii? No prawie full, no to nie jest źle. Dobra. Halo, halo. Dobra, jak coś, to uciekamy. Uciekamy do tyłu. Tutaj ktoś jest. Co on robi? Co on robi? Oj, oj, oj. Mogę tam zerknąć jakoś? Co tam się dzieje? Oj, oj, oj. Chyba przez okno będzie naj... najlepiej. Przeskoczę jakoś? Okej. Dobra, udało się. Lin, Lin, chodź tu.
Oh God, Blake.
O, ale ty masz straszne oczy w tej kamerze.
No. I don't know. Oh shit. We have to run.
Ho, ho, ho. Dobra, dawaj.
Lynn, where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
Jak ona się wydostała stamtąd?
Że dała radę, nie?
Ah! Oh, God. Oh, my stomach.
What is it?
Oj. Co oni ci zrobili?
It hurts. Something's wrong. Fuck.
O nie. To może być wszystko. Może jakiegoś omena w sobie nosi teraz.
I have to stop. I just, I need, oh, God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
God.
What did they do to you?
I, I can't talk about it.
Lynn.
Ho, ho, ho.
Please, please don't ask me. They're coming. They're coming!
Dawaj, uciekamy. Chociaż wątpię, że nam się uda. To początek gry. Raczej takie zakończenie <laughs> nie byłoby mile widziane w takim tytule. Czy ja bym się nie pogniewał, nie?
I don't know.
W łonie rośnie dziecię.
He's insane. They're all fucking insane.
Tak?
Lynn?
Please, Blake, I just want to get out of here.
O, oni jej coś zrobili.
What the fuck is going on?
I to coś dziwnego.
I can't. Not now.
O ja.
Let's just get away from this place. Please.
Okay.
O ja. O ja. No dobrze mówiłem, on jakiegoś omena w sobie nosi.
Stay back!
We'll be gentle.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
God wants the child.
God, no!
God wants
No!
Czemu ona się odwróciła?
God wants the child.
Czemu ja...
Lynn!
God wants the child.
Get off me! Get off me!
God wants the child.
Lynn! Lynn! No, you...
No!
You...
No!
You motherfuckers! Get, get off me!
No!
You leave her alone!
Co się tu kurna dzieje?
Leave her alone! Lynn! Lynn! Ah! Ah! Fuck you!
O ja pierniczę.
I've watched my father fuck your god to death. Mm.
Co?
Blake! Blake!
Hush.
Lynn, no! Wait! No, wait! Don't!
There you go, mother.
No! No! Ah, oh! For fuck's sake! Ah,
Mm.
Co on robi? On mi gryzie nogę?
Home. I want to share my love with the father.
Mother...
Fuck!
God doesn't love you. Not like I do.
O nie, o! O, to jest facet, nie? To jest facet jak nic. O nie, nie rób mi tego, wydo.
Um, yes, my love.
O nie, o nie, nie chcę, nie chcę tego już.
Ah, we have mother.
Idź sobie.
I think I'll see you again.
Czy to może kobieta jakaś? Nie, to nie może być kobieta. Nie. Nie oszukasz mojego instynktu.
Oh shit! Lynn!
Ona tam leży?
Lynn!
Tak? No, dawaj, ogarnij się, ziomek. To ona?
Jesus.
Nie widzę.
Jesus God. Fuck were they? Called them heretics.
Może tą latarkę mogę wziąć?
They called Lynn Mother. It is not just the cult.
Mogę?
It's, it's two sides.
No.
Christians and
No kto to jest?
something else.
To nie jest Lin. To jest facet jakiś. O ja, ja myślałem, że to ona tu leży. Jeszcze mam jedną czwartą baterię, a już mi mryga. Bez sensu, nie? Dobra, gdzie ja mam iść? Yy, no nie wiem, pójdziemy tam i zobaczymy. Są jakieś światła. Aha, latarkami. Tutaj będą szukać mnie teraz, to ja muszę się schować. Ale gdzie ja mam się schować? Najlepiej w tego krzaka. O! Tak, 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 dobra. Fajnie się schowałem, nie? Dobra, wymieniamy baterię. I lecimy, lecimy stąd. Nie wiem, gdzie uciekam, ale dobra. Nie jest to istotne teraz. Trzeba po prostu jak najszybciej stąd zwiać. No i chyba tutaj miałem się właśnie dostać. Więc okej, okej. Jak ja mam się chować? Dobra. Kij tam, że ta kamera, nie? O! O! <laughs> O, on mnie znalazł. Weź się przetrzyj. Jak się przeciera? <laughs> Nie wiem, co ja robię. Nie wiem, co ja robię. Tu dawaj, dawaj, dawaj. Tak. O! Co się dzieje?
O shit. Znowu, znowu mnie przeniosło, ale mam kamerę, więc jestem teraz w teorii dorosły.
What the hell? I'm dreaming.
No, no chyba tak.
Or I'm out of my fucking mind.
Tu nie przejdę? Do tablicy chciałem, jest, są jakieś nutki i chyba tutaj nic więcej nie ma. Ciekawe, czy w tym świecie mogę zbierać baterie i czy ja będę miał potem je. Zobaczmy, ile mam baterii.
How the fuck do I get out of here?
Mam baterię. Mam baterię. No otwieraj. Nie? Do góry? Nie? Okej. Nie zmuszam.
Music class.
Jessica. Znowu się pojawia to imię tej dziewczyny.
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this.
I znowu to zdjęcie. Co to tak grało ładnie? Jakaś pozytywka. No nie widzę tu żadnej. A mam tu nagrać? Oj, będzie długa wypowiedź. Będzie długa wypowiedź. <laughs> Co mi chcesz przekazać?
There's no picture. Just noise, but I saw it. I know I saw it.
Dobra. O, do, dobra, dobra, jednak warto było.
There's no picture. Just
Warto było to zobaczyć, daje klimat. Ej, jest jaśniej w tej kamerze. Ale fajnie. Dobra, ja nie wiedziałem, że jest w niej jaśniej. Ja cały czas z nią będę chodził. Nawet jeśli nie używam noktowizora, to w niej jest jaśniej. Patrzcie. Jaka różnica. Jej, tylko troszkę z przybliżenia, nie? Troszkę przerażające. Jak mi coś wyleci, to na ryj prosto. Dobra, jedyna droga tam. To idziemy. Halo, halo. Tutaj nie. Mogę się schować do szafki. Co, co, co? Co tam jest? Kim ty jesteś? Biegniemy do niego. W ryja mu dam. Ho, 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 tego się nie spodziewałem. Fajnie to zrobili, bo jakby mnie zaatakował, to byłoby takie przewidywalne, ale jak na mnie wyskoczył tak nagle, to było ciekawe. <laughs> Dobra, jesteśmy na zewnątrz.
Pierwsza wskazówka. Wydarzenia z tej chwili działy się w zimę. O! Ale tutaj... Dobra, i co? I teraz chyba się... Tak myślałem, tak myślałem, że dostaniemy się znowu z powrotem do naszego świata. Nie wiem, co jest gorsze, czy tamten, czy ten świat.
You're him, ain't you? The outsider. No, so they killed you, didn't they?
Chyba tak.
No. Uh, not yet.
Well, they'll do it if they find you out here. Come on.
Jesteś pewny, że chcemy mu zaufać?
Who are you?
My name's Ethan.
But I mean, are you one of them? And which side are you on?
You mean, why ain't I trying to kill you? I've been
Czekajcie, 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 ja chciałem zobaczyć, czy tutaj nie ma żadnych baterii, ale ja chyba nic i tak nie jestem w stanie podnieść.
unborn. Seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones. The, the, the heretics.
Didn't say squat when my wife got scalded. Had to get cast out. Didn't complain when Nah pressed himself on my Anna Lee.
O cholera.
She not but fifteen.
I'm sorry.
But when he said my grandson, baby he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
Ale to jest popieprzone. Ale dalej nie wiem, czy mogę mu ufać. I nie powiedział, czy to zrobił, nie? Nie ufam ci. I tak. Chyba mi się troszkę zregenerowało zdrowie. No dobra, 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 no dawaj idź, okej.
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories.
Mhm.
I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was eight months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah. Well, what do you know? You seen her?
Czy to była kobieta?
It's why we came here.
No dobra, w sumie całe szczęście.
Is she all right? Please, mister, just tell me she's okay.
She's fine.
<sighs> Oh, thank God. Oh, thank God. And God bless you. Come on, get you inside.
Nie wiem, czy tego chcę. Ym, dobrze jest się rozejrzeć na przyszłość, ale nic tutaj nie widzę.
Before somebody sees you.
Dobra, dobra. Może coś tutaj? Też nie ma.
Ooh. Oh, oh, hey, hey there.
Co to było?
You really busted your head open, didn't you?
I'll be okay. I,
All right, you head down to Ruth's cellar. I got a bed down there.
A, tak.
You can hide till you fixed up.
Naprawdę. Do piwnicy mnie chce dać. O nie. To jest podstęp. To jest podstęp. Nie chcę tam iść, nie idę tam. Nie, nawet za baterię tam nie... No dobra, za baterię tam pójdę. Daj mi baterię, to tam pójdę. Są to jakieś baterie? No cholera jasna, nie ma żadnych baterii. No dobra. Gra oczekuje.
It's all right. You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right.
Nie mogę nieść więcej bandaży. A mogę jakieś zużyć? Mogę użyć? Nie, nie mogę. No to trudno. No na razie nikt mi nie, na razie nikt mi nie zrobił krzywdy, więc... Śpi. No, no tak. No tak. To jest na pewno bezpieczne, prawda? Idziemy spać. Dobra, czemu by nie? I co się wydarzy teraz?
Please, Blake. Where are you? I'm scared.
To chyba głos tej Jessiki jest. Tak mi się wydaje. Oj, chyba to jest głos tego typa, co nam wyskoczył tak niespodziewanie. Ta.
I ain't hiding nothing.
Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart.
I can Papa's gospel. I copied him a hundred times. If I knew where the outsider was,
Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her upmate. Knoth questions even now other heretics at chapel. God'll guide.
O, to ona.
I ain't a hurt.
To ona. O ja pierniczę. Co ona tam robi mu?
You sinned when you denied the prophet your daughter. You sinned since to deny.
Nie wiem, czy nie lepiej.
Please, please just let me talk to Knoth.
Know where the outsider is.
Oh,
His seed begat the enemy.
Nie widzę tu nic.
God and the prophet both want his blood.
just let me talk to Knoth. I can explain.
O, jest coś tam.
God don't hear dead men.
Oj, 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 oj.
Be
Jednak on był dobry cały czas. Ale teraz mi przykro. Przykro, że miałem takie podejrzenia.
take your penance. God loves you. God loves you.
Ale ona ma siłę, nie?
O cholera.
Might the devil.
Gdzie ona jest?
I hope you find your daughter.
Ojej. Dobra. Wychodzimy stąd.
You didn't give me up to her.
Mm.
God, even though she... Thank you.
Dobry chłop. Dobry chłop. Smutno, no. Smutno. Kurde, że tu są jeszcze tacy ludzie. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Co, mam nagrać go? No dobra, zobaczymy, co powiesz.
That woman, or whatever she is, beat him to death. Something about finding Lynn. Something about a, a chapel.
Mhm. O, pojawiła się bateria. Przynajmniej tyle. I chyba tyle. O, chyba tego nie widziałem wcześniej. Hmm. Paul, musisz powiedzieć papie, że Anna Lee była chora. Naprawdę. Poszła do swojej mamy i reszty trędowatych. Bardzo cierpiała, była w zbyt złym stanie, żeby ją przebadać, więc ją odesłałem. To wszystko, co mogłem zrobić. Musisz wiedzieć, że nie zrobiłbym tego, gdybym miał inny wybór, bo kochałem tę dziewczynę bardziej niż własne życie. Nie wiem, czy papa Knot mi... Czy może not jego mam czytać? Dobra, będę czytał Knot, bo mi tak, tak fajnie. Nie wiem, czy papa Knot mi uwierzy, ale musisz go przekonać, że mówię prawdę. Bóg cię kocha. Twój kuzyn Ethan. Dobra, wymienię, wymienię, bo tutaj boję się, że ta babeczka mi wyskoczy w zasadzie. W każdej chwili to może zrobić. Otworzyły się te tutaj drzwi, więc sobie pójdziemy tędy niewątpliwie. A i tak nic nie widać. No ale nie będę z gammy zwiększał, bo klimatu nie będzie. Prawda? Bateryjka. To mi się podoba. Hop. Nie wiem, tak mi się wydaje. Hmm. Ale nie wiem, czy to jest dobra droga jeszcze. Chyba tak, chyba tak. E? Co to za kobieta?
Co ona tam? Jakie tu moduł odprawia tutaj nad rzeczką? Kurde, tańce tutaj jakieś do, do księżyca. Jest księżyc? No nie ma księżyca. Do gwiazd. Dobra, płyniemy tam. Wyrąbane. Głoś se tam słowo swoje.
Will redeem us from death. For even redemption.
Ja tylko chciałbym zobaczyć, jak się mam dostać. O, chyba tutaj. Chyba tutaj. Dobrze. Oj, chyba się boi, tak mu tłucze serce, że aż mi ekran drży. Co my tutaj mamy? O, nie wiem, czy jakoś otworzę tą bramę, że tu jest kłódka? Hmm. Już myślałem, że to ona, a to jest płomień. O cholera. Myślałem, że to jest ta maczuga jej, bo ona tak świeci jakoś dziwnie, nie? Maczuga. Nie wiem, co to za broń jest. Jakiś młot? Nie.
Oh, fucking Christ.
Hmm. Szybciej, szybciej nagrywaj! Coś się tam dzieje. O ja, kolejne trupy. O, tam jest pole kukurydzy. Oj, to nie wróży nic dobrego. To nie wróży nic dobrego. Pole kukurydzy to nie jest dobra droga. Zobaczmy, co miałeś tam do przekazania.
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. They flayed them. Nailed them to wood.
Obdarli? O, dobra.
She was just a kid.
Teraz rozumiem, dlaczego byłeś tak przerażony, jak to zobaczyłeś. Teraz rozumiem. Niestety nie zauważyłem, że ich obdarto ze skóry. Mogę to zobaczyć? No skąd wiesz, że ich obdarto? Ja tak nie widzę za bardzo. W sumie. Może po tym? No maski mają, tak nie widać, żeby obdarci byli ze skóry. Może tutaj trochę. Ale też ciemno jest. O! Ty, ty ptaszysko, ty... O! Może po nich widać coś? Nie, no też normalne ryje. No co, co ty się spodziewałeś, że ja to zauważę? Okej, ja bym poszedł najpierw tam, bo myślę, że tutaj znajdziemy baterię. Więc sobie tak zerknę na szybko. Jest bateria i jest list. Przeczytajmy sobie jeszcze ten list. Nie przeczytamy sobie tego listu, bo to jest znowu kartka z Biblii. Ale tutaj wam daję, jeśli byście chcieli sobie przeczytać. I znowu mamy bandaż, ale ja nie mogę z nich korzystać. Mam ich tak wiele już. Jeszcze mi krzywdy nikt nie zrobił. To jest normalnie ewenement. Okej. W następnym odcinku zobaczymy, co kryje nasze pole kukurydzy. Do zobaczenia! A to już koniec drugiego odcinka z drugiej odsłony Outlasta. Mam nadzieję, że wam się podobało i zostaniecie ze mną dłużej.
O wiele dłużej.
Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, nara!